Witaj na kanale SinisterVision. Dziś opowiem Ci o 5 osobach, które pewnego dnia po prostu zniknęły. Bez hałasu, bez śladu. To historie, w których nie ma odpowiedzi. Historie, które do dziś nie dają spokoju. To jedna z najbardziej tajemniczych spraw ostatnich lat w Polsce. Lato 2010 roku. Gdańsk. 19-letnia Iwona Wieczorek spędza wieczór z przyjaciółmi. Najpierw grill, potem klub Neptun w Sopocie. Około godziny 2:50 w nocy Iwona wychodzi sama z klubu. Podobno doszło do sprzeczki. Zamiast zamówić taksówkę, decyduje się iść pieszo do domu. Około 4,5 kilometra. Idzie wzdłuż plaży, przez dzielnicę Jelitkowo. Kamery monitoringu rejestrują ją w kilku miejscach. Ostatni raz. O 4:12 nad ranem przy wejściu numer 63 na plażę. Do domu zostało jej niespełna 2 kilometry. Musiała przejść przez teren zalesiony. Tam ślad się urywa. Rankiem matka Iwony zaczyna jej szukać. Policja rusza z akcją. Przesłuchano ponad 200 osób. Znajomych, przechodniów, taksówkarzy. Przeczesano las, okolice plaży. Sprawdzono monitoringi i sygnały z telefonu. Znaleziono tylko jedno. But Iwony porzucony w trawie przy brzegu. Nie było śladów walki, nie było krwi, nie było ciała. Dopiero po 12 latach, w 2022 roku, policja publikuje nowe nagranie. Widać na nim mężczyznę z ręcznikiem, który idzie dokładnie za Iwoną. Krok po kroku, zarejestrowany na niemal wszystkich tych samych kamerach. Wcześniej tego materiału nie ujawniono. W grudniu 2022 roku zatrzymano dwóch mężczyzn, w tym Pawła P. Prokuratura zarzuca mu utrudnianie śledztwa, zacieranie śladów, składanie fałszywych zeznań. Pojawiły się też wątki narkotykowe. Paweł P. został przewieziony do Krakowa. Prokurator zastosował dozór policyjny, zakaz opuszczania kraju i kaucję w wysokości 50 tysięcy złotych. Prokuratura zastrzega. Ze względu na dobro śledztwa nie udzielamy informacji o materiałach dowodowych. Sprawą zajmuje się specjalny zespół Archiwum X w Małopolskim Wydziale do Spraw Przestępczości Zorganizowanej. Po 12 latach nadal nie ma ciała. Nie ma potwierdzenia, że Iwona weszła do lasu. Ostatni ślad, kamera i mężczyzna, który ją śledził. I nic więcej. Czy to przypadek? Czy ktoś naprawdę czekał na tę jedną noc?
Opowiadamy tę historię, bo nawet po latach ktoś może coś sobie przypomnieć albo rozpoznać twarz. Jeśli masz jakiekolwiek informacje o zaginięciu Iwony Wieczorek, skontaktuj się z prokuraturą w Gdańsku lub z numerem podanym w opisie. Każde wspomnienie może być kluczem, każde wyświetlenie krokiem do prawdy.